Droga Krzyżowa pisana sercem. Stacja pierwsza. Skazanie na śmierć. Nie wiedziałem, że można dech stracić w jednej chwili, poczuć ból przeszywający do krwi, zaniemówić nad jednym słowem. Ukrzyżuj. Za miłość bez granic, cierpliwą obecność, delikatną czułość. Ukrzyżuj. Za słowa, których serce nie chce słuchać, za brak kompromisu ze złem, za dobroć prawdziwą. Ukrzyżuj. Oddycham już głęboko. Wzrok podnoszę do góry. Wiem, że tak trzeba. Ojcze, tak trzeba, by człowiek miłości umiał zaufać do końca. Stacja druga. Krzyż na ramionach. Oczy miałem zamknięte, gdy podeszli do mnie z drzewem krzyża. Poczułem, jak na moich ramionach spoczęła ludzka nadzieja na ratunek od zła i grzechu. Dotykałem delikatnie krzyża, jak ojciec mój moich ramion w Ogrójcu. Poczułem szorstkość drzewa, przejmujący ból nieszczęśliwej duszy każdego człowieka, który nie ma już nadziei. I szedłem krok za krokiem, by radość przynieść, rozpacz w pewność zamienić, życie oddać za.
Stacja trzecia. Pierwszy upadek. Chyba nie zauważyłem kamienia, albo w niebo się zapatrzyłem, by ojca pozdrowić. Zachwiałem się. Moja twarz z ziemią się spotkała, jakby chciała się przytulić. Ulgi jakiejś maleńkiej poszukać. Czułem, że ziemia oddycha w rytm mojego serca, urwanego oddechu. Szarpali mną, szturchali, krzyczeli, bym szedł dalej. Całując ziemię, dziękowałem, że nie jestem sam, że mogę się oprzeć o nią, by iść dalej, by dojść do końca. Stacja czwarta. Spotkanie z matką. Wypatrzyła mnie w tłumie. Strażnicy odkryli przez chwilę, że i oni mają serca. Dlatego pozwolili jej podejść bliżej, na wyciągnięcie dłoni. Milczała. Taka rozmowa serca, tak jak w domu, gdy chcieliśmy powiedzieć o czymś ważnym, nie znajdując odpowiednich słów. Dotknęła mojego policzka, zostawiając ślady swoich matczynych łez. Nie zdążyła nic więcej. Szedłem dalej, ze spojrzeniem matki i dotykiem dłoni na policzku. Stacja piąta. Szymon. Jeszcze dzisiaj widzę twoją zmęczoną twarz i niechęć w oczach, gdy ciebie wybrali, byś mi pomógł. Napięły się twoje mięśnie, gdy dźwignąłeś drzewo krzyża. Nie patrzyłeś na mnie, chcąc zrobić szybko, co ci kazali. Położyłem dłoń na twoim ramieniu. Szepnąłem: dziękuję.
Odwróciłeś głowę, spojrzałeś. Szliśmy ramię w ramię. Przemieniony człowiek i Zbawiciel, przyjmujący każdy człowieczy okruch dobroci. Stacja szósta. Weronika. Zadziwiła mnie Twoja odwaga, Weroniko. Przejmujące współczucie, chęć pomocy choćby gestem najmniejszym. Uklękłaś przede mną, jak przed umiłowanym, nie zważając na krzyki żołnierzy, niechęć tłumu. Do mojej twarzy przyłożyłaś białą chustę, delikatnie ścierając ślady mojej miłości, zmieszane z twoimi łzami bólu. I teraz ty, zadziwiona, patrzyłaś na mnie, na chustę, prosząc, by moja twarz odbiła się również w twoim sercu. Na zawsze. Stacja siódma. Drugi upadek. I znowu się tego nie spodziewałem. Straciłem równowagę. Upadłem. Z wyciągniętą dłonią, by ktoś mi pomógł. Zderzyłem się z pustką ludzkich słów. Tylko wrzask obok mnie i lament. A jednak mimo wszystko powoli podnosiłem się z jakąś niezłomną wiarą, że czyjaś dobra dłoń kiedyś doda mi sił, a ludzkie słowa staną się pełne mocy. Muszę tylko dojść na kalwarię ludzkiego życia. Muszę tylko dojść na sam szczyt ludzkiego bólu. Stacja ósma. Płaczące niewiasty.
Czułem cichy szmer łez, które płynęły po policzkach izraelskich kobiet. Słyszałem szloch zamknięty w ich sercach, bo nie mogły głośno płakać nad moim losem. Ale perły łez nie kłamały. Bez słów świadczyły o bólu i nieutulonym cierpieniu. Mówiłem szeptem, by nade mną nie płakały. Ja przecież szedłem po życie, również dla nich. Stacja 9. Trzeci upadek. Siły mi zabrakło, albo kolejny kamień ludzkiego grzechu. Upadłem. Po raz trzeci już. Uniosłem lekko głowę i ujrzałem Golgotę mojego zwycięstwa. Była tak blisko. Podnosząc się, ściskałem w dłoniach maleńkie kamienie ludzkiej nadziei, że kolejny upadek nie musi oznaczać klęski, ale bitwę, którą trzeba wygrać, by pójść dalej. Stacja 10. Obnażenie z szat. Ile zawziętości było na twarzach tych, którzy zrywali ze mnie szaty. Jakbym ja winien był ich życiu, które miłości nie dotknęło. Szukali w tej brutalnej zabawie zadośćuczynienia za brak pokoju w swych sercach. Nie wiedzieli, nie rozumieli, że to droga donikąd. Ja mógłbym dać im wszystko. Ubrać na nowo w szaty Bożej łaski, czystości serca, pokoju duszy. Tylko ja daję im teraz to wszystko, czekając z nadzieją, że w dotyku mojej zerwanej szaty odkryją, kim jestem.
Stacja 11. Przybicie do krzyża. Pod moimi plecami leży twarda belka krzyża, a ja już czekam z wyciągniętymi ramionami na pierwsze uderzenie. Kolejny przenikający ból. By człowiek nigdy nie został sam. By grzech nie miał już władzy nad ludzkim sercem. W rytm uderzeń przewijają się przed oczami wspomnienia uśmiechu matki, czułych gestów kochających się osób, ciepłych, dobrych, spokojnych dni. Z cierpiącą nadzieją patrzę w niebo. Szukam oczami Ojca, szepcząc: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Nie wiedzą, co czynią. Krzyżując Twoją miłość. Stacja 12. Śmierć. Ciemno się zrobiło. Cicho. Tylko wiatr szeptał, że już niedługo koniec. Dojrzałem z wysokości krzyża matkę. Patrzyła na mnie z bólem i miłością. A ja zatopiłem się w jej kochaniu. Jakby ta miłość oddychała za mnie. Do modlitwy psalmami zachęcała. Do trwania w pełnieniu woli Ojca. Przez zaciśniętą krtań mówiłem do matki, do ucznia, do Ciebie. Pragnę. Tylko miłości ludzkiej pragnę. Nic więcej. Tylko miłości. Stacja 13. U stóp matki.
Tylko tam mogłem oprzeć głowę po wszystkim. U stóp matki. Czułem, że ona wie wszystko i czeka. A teraz uspokaja rozpaczających, tuląc mnie do serca. To nie koniec, mówiły jej oczy. To dopiero początek miłości na zawsze. Żegnałaś czule moje dłonie, dotykałaś czołem czoła i wierzyłaś, jak tylko kochający człowiek wierzyć potrafi, że moje słowa ciałem się stały, że cud czeka za kamieniem grobu, że śmierć może oznaczać życie. U stóp matki czekałem na Twoje przyjście, na Twoją miłość. Stacja 14. Złożenie do grobu. Biały całun otulał moje ciało, gdy otworzyłem oczy. Cisza i jasność zachęcały, bym odpoczął. Czułem, że nie jestem tutaj sam. Zawiedzione ludzkie nadzieje, niespełnione marzenia, modlitwy wysłuchane inaczej niż chciało serce. Wszystkie nierozwiązane człowiecze sprawy, jakby czekały na rozwiązanie, spełnienie. Pomyślałem wtedy, że to wszystko zostanie w grobie, gdy mnie już tutaj nie będzie. Pójdę przecież, by stwarzać świat na nowo, by i człowiek mógł zmartwychwstać, by mógł zacząć od początku.